Hejka kochani, witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Zapraszam was na kolejny film. Mamy aktualnie 5:45. Ja jestem, słuchajcie, już w samochodzie, wstałam po czwartej, bo jedziemy dzisiaj na nasz zjazd. W Warszawie oczywiście nocujemy z Emilką jak ostatnio, wracamy jutro, także będzie to już trzeci vlog z naszego zjazdu, także naprawdę bardzo się cieszę. Dajcie znać, czy podobają wam się te vlogi, ja naprawdę bardzo lubię je oglądać, a teraz lecę już, bo umówiłam się z Emilką, a was zapraszam do oglądania. Mam nadzieję, że vlog wam się spodoba. Jeżeli tak, to zostawcie koniecznie łapkę w górę, subskrypcję na moim kanale, komentarz i zapraszam do oglądania. Kochani, ja jestem właśnie w trakcie ćwiczeń, dlatego nie nagrywam za dużo. Zostało ostatnie 6 godzin dzisiaj na uczelni, także wracam na salę. Napisaliśmy właśnie przed chwilą kolokwium, poszło mi chyba całkiem spoko. Podjadanie, a ja już... One są takie biszkoptowe? Tak. Gdzie kupiłaś? Zmęczyłam się po tych schodach. Nie mam kondycji. Wyszłyśmy właśnie z uczelni. Jest 18:30 i idziemy teraz do hotelu, który jest dosłownie naprzeciwko, także super. I idziemy jeść. Chcesz się przywitać?
Chciałam powiedzieć za Kerema, hej YouTube!
Hej YouTube, Zakierema.
Hej YouTube!
Plan jest taki, że jedziemy na jedzenie hulajnogami. Także trzeba się trochę poruszać po tym całym dniu na uczelni, ale wreszcie z głowy.
Nie.
O, to mów jeszcze raz.
Kolokwium zaliczone.
Jesteś tego pewna?
Tak.
Mam nadzieję. Ale wydaje mi się...
Z naszym szczęściem na pewno. Na pewno.
Trzymajcie kciuki, ale myślę, że tak. Myślę, że dobrze nam poszło.
Tak, ja też tak <laughs> uważam. Na pewno poszło nam dobrze.
Ale to się jeszcze okaże. Ciekawe tylko kiedy.
Gdzie ja kluczyk położyłam?
Kurde, to nie takie proste.
Do walizki go nie chowałaś?
Nie, ja mam w torbie. Ja to się boję do walizki, że jakby, bo mam, wiesz, kosmetyczki i tak dalej, że go zgniota.
No.
Oj, no.
Wszystko? Prowadź.
Zapraszam, widzowie.
Tak, ja prowadź nas po hotelu chciałam powiedzieć.
Room tour, nie ma sprawy.
Emilka,
Tak? Naprawdę?
gdzie idziesz?
3, 8? A, 3, a ja 3, 8, 8. Może.
Śpisz w innym pokoju?
Nie no, już wracam, już wracam.
Let's go.
Zapraszam.
O, dziękuję.
Oddzielnie. Przykro mi dzisiaj śpimy oddzielnie.
<laughs> Przykro mi, dzisiaj śpimy oddzielnie, ale
Ładny, ładny.
przyjemnie, co?
Podoba mi się. Podoba mi się.
Lepiej niż ostatnio to na pewno.
To na pewno.
Jeżeli nie widzieliście vloga, to wbijajcie.
Bardzo jest zbliżony do tego pierwszego. Jak dla mnie 10 na 10 jak na razie. A jeszcze najważniejsze.
Tak?
Zapraszam do łazienki. Dwie pary drzwi. Aha, dwie łazienki.
Pokaż.
Nie działa światło. A, bo karty nie wsadziłam.
Może kartę musimy wsadzić, no.
Chwileczkę, zaraz naprawię swój błąd.
Nie no, jedne drzwi są, a nie dwa.
Tu jest prysznic z umywalką.
Faktycznie.
Proszę bardzo.
Ej, spory prysznic.
Ritual.
<laughs> Słyszeliście to?
Luksusowo, zobaczcie. Nie byle co, to z wyższej półki.
Rituals, jest dobrze.
Suszarka niebasenowa.
Ej, ale bardzo ładna łazienka w ogóle, co?
I lusterko do makijażu.
Taka jasna. I jeszcze zobacz, tutaj są światła.
A nie, myślałam, że jest takie lusterko, że ze światełkami.
Nie, na pewno to działa.
Nie. To się coś innego odkryło.
Ale zobacz, tutaj też są te.
Aha, muszę dostosować sobie. Kontakt. Gdzieś to się pewnie włącza.
Bardzo ładnie. Zaraz zobaczymy.
Oczywiście, że tak.
O kurcze.
No i tutaj to się można stroić, że tak powiem.
Jutro na uczelnię.
Zapraszam do następnej. Toaleta. Skromna, ale jest.
Wygląda bardzo ładnie. Bardzo fajny pokój. Podoba mi się. Jest faktycznie w porównaniu do tego pierwszego, co byłyśmy?
Tak, według mnie 10 na 10.
Tak.
Ciepło, ciepło. Bardzo ciepło.
O, przede wszystkim.
Wtedy było zimno.
Tak, kochani, jak nie widzieliście vloga z tamtego zjazdu, to wbijajcie.
Koniecznie musicie obejrzeć.
Tak.
Nasz pomylony hotel.
Tak, nie wypał z hotelem, ale tak.
I wcześniejszy fajny.
Dlatego teraz zrobiliśmy research i naprawdę jest bardzo przyjemnie. A jaki mamy widoczek?
Jakby co, to teraz ja go znalazłam, ten ładny.
Tak. Musiałaś się odbić, odkuć, czy jak to tam się mówi. Proszę bardzo, widok na miasto.
Balkonik nie za wielki, ale można popodziwiać.
Ale jest! No powiem ci, dobra robota.
Dziękuję.
Tym razem ci się udało.
Polecam się na przyszłość.
Musiałam włączyć kamerę, bo nie sprawdziłaś najważniejszego. Czy miękkie?
A, faktycznie.
Lusterka.
Uwaga. Miękkie. Uuu, miękkie. Teraz jeszcze drugie. Bo tym razem mamy dwa. Również miękkie.
Tak?
Nadają się do spania.
Czyli akcept?
Tak, akcent 10 na 10.
O, po tym całym dniu dzisiaj już mi się nie chce wstawać, wiesz?
Żart.
No.
Ona tylko tak mówi. Idziemy na drineczka?
Tak.
<laughs> Mówiłam.
<laughs> Idziemy. Już wstałam. Jedziemy na jedzonko. Chodź.
Ej, bo czekaj, tu jest jedna karta.
Tutaj jest druga?
Mhm.
A gdzie to jest? A, tutaj.
Mhm.
To jedną już zostawiamy, czy jak? Czy bierzemy dwie?
Nie wiem, bez znaczenia.
Let's go.
Ale i tak musimy ją stąd wyjąć.
To wyjmij. Ale ciężkie drzwi. Ready?
Ready. Let's go.
Ready na hulajnogi. Tylko ja się zastanawiałam, jak my potem wrócimy na tych hulajnogach.
A to trzeba na nich wrócić? Nie można ich zostawić w jakimś tam miejscu?
Nie no, można.
No to tak zostawimy, a wrócimy Boltem.
Dobra. Myślę, o, patrz jaki widoczek ładny.
O, no faktycznie.
Na Warszawkę. Pokażę wam. Słuchajcie, taka śmieszna <laughs> sytuacja przed chwilą. Jedziemy sobie <laughs> windą z Emilką na dół i nagle Emilka mówi, o, zróbmy sobie zdjęcie. I słuchajcie, ja słyszę, że coś piszczy i się tak przestraszyłam. Weź pokaż to zdjęcie. Mówię, kurde, naprawdę ja miałam w głowie, co my spadamy, co się dzieje? To była moja mina <laughs> w tym momencie. Ale okazało się, że Emilka tylko kliknęła tyłkiem przycisk.
O Jezu.
Także fałszywy alarm, żyjemy. Wszystko jest dobrze.
Strasznie przyjechała.
Wzięłyśmy, słuchajcie, hulajnogi, ja już mam gotową. Czekam na Emilkę i lecimy. Jest w ogóle taka super pogoda, jest bardzo, bardzo przyjemnie.
Hej, a ta jest rozwalona.
Więc idealnie na hulajnogi, a dawno nie jeździłam. Także będzie super.
Ask me what he loves about you.
You're so perfect.
Kochani, właśnie przyszłyśmy, a w sumie to przyjechałyśmy hulajnogami do restauracji wybranej przez Emilkę. I
Jak widzicie, klimacik jest.
klimacik jest.
Tak.
No, także czekamy na jedzonko. Emilka zamówiła pizzę, ja burgera i do tego drinki. Słuchajcie, na odpowiedzialność Emilki, bo mój ulubiony drink to jest mojito i biorę go za każdym razem, ale ufam ci. I wierzę, że mi posmakuje.
Przecież niedobrego bym ci nie poleciła. I sama go wzięłam.
No przecież wiesz. Właśnie dlatego ci ufam.
You know that you got everything. I messed up and I'm haunted. And if I'm being honest,
Dobra, to jest testing.
Robimy testing drina pierwszy raz.
Testing, bo pierwszy raz Jula będzie piła drinka, którego ja jej poleciłam. Znaczy to już kolejny drink, który ja jej poleciłam, ale pierwszy raz akurat tego. Dawaj.
Czuć ogólnie trochę.
Kwaśny.
Kwaśne. No ja lubię kwaśne.
No.
Czuć trochę, że tamten, chyba mojito trochę mniej, ale ogólnie dobre.
Ważne, że kopie.
Będę zamawiać ogólnie. Bardzo dobry, polecam. Oczywiście 18+ polecam.
Tak, ja również.
I try to make it all stop. Say I'm okay, but I'm not. No, I can't help.
Kochani, my właśnie siedzimy na ławce i czekamy na Bolta. Emilka właśnie zamówiła i byłyśmy w restauracji, jaka to była?
The Chef House?
The Chef House?
Tak.
Nie wiem, jaka to jest dzielnica. <laughs> Nie wiem, gdzie jesteśmy.
Ja też <laughs> nie mam pojęcia, ale jest fajnie.
Bardzo fajne, powiem wam, że bardzo dobre jedzenie, także czy jest ostrość, nie wiem, ale polecamy, bo naprawdę bardzo dobre jedzenie. A teraz czekamy już na Bolta i wracamy do domu, <laughs> chciałam powiedzieć. Jeszcze nie do domu, ale do hotelu. Jesteśmy już od jakiegoś czasu w hotelu i wydaje mi się, że przez jakiś czas, jak wyszłyśmy zjeść, miałyśmy taki wzrost energii, a teraz jest taki totalny już spadek. Też tak masz? Czy nie?
Ale co?
<laughs> Że już nie masz energii. Co nie?
No, się chce spać.
Tak, także Emilka się właśnie ogarnęła, ja też idę do łazienki już zmywać makijaż i kładziemy się spać. Przed powrotem do hotelu zaszłyśmy jeszcze do sklepu, oczywiście kupić coś tutaj do pokoju i słuchajcie, zobaczyłam taki popcorn w karmelu. Ja go naprawdę bardzo lubię. Pierwszy raz spróbowałam w Turcji. Naprawdę bardzo mi posmakował, także jak tylko zobaczyłam, <laughs> musiałam wziąć go ze sobą, także od razu spróbuję. W ogóle wydaje mi się, że to jest ta sama firma, co w Turcji kupiłam. Jakoś tak mi się wydaje, ale nie jestem pewna. O kurde, pachnie ładnie. Dobra. Spróbuj.
Teścik.
Dobra.
Dobra, co? Ja w ogóle bardzo lubię takie połączenia słone ze słodkim.
No.
Jakieś na przykład pretle w czekoladzie, właśnie popcorn w karmelu w czekoladzie.
A to mi coś...
Mega dobra.
A, bo to są tych cukierków, takich karmelków, co są.
Co? Ej, a faktycznie.
To jest ta sama firma.
Faktycznie. A w ogóle ten sam smak, no nie?
Tak, no właśnie mówię, coś mi to przypomina, jak już bym to jadła, a na 100% nie jadłam nigdy.
No.
Jadłam kiedyś popcorn w karmelu, ale to taki w kinie.
Mhm. Do tego kupiłam, słuchajcie, banana na jutro i na razie takiego rogalika. I to w sumie <laughs> byłoby na tyle. Już?
I skyra.
A, i skyra jeszcze kupiłyśmy. Na szczęście na uczelni jeszcze będę mogła sobie coś kupić, także ten rogalik z bananem i ze skyrem to jest tylko tak na śniadanie. Mam jeszcze wodę z domu. No i to jest nasze jedzenie na teraz. Ale ja już w sumie nie jestem głodna, jestem taka najedzona, że już nie mam ochoty w sumie na nic jeść, ale jeszcze jak sobie poleżymy, takiego popcornu z chęcią poskubię, bo ja tak lubię.
No, ja też.
Która jest godzina? 23?
23, no.
Już? Dobra.
Jestem taka pełna.
No ja też. Lecę się ogarniać i jutro kolejny dzień na uczelni. Trochę krócej, bo od 12 do 19, ale tak czy inaczej cały dzień.
Miejmy nadzieję, że wcześniej.
Miejmy nadzieję, że wcześniej skończymy. I będziemy wracały od razu po uczelni do Ostrołęki. Okej.
We will sit 10-20 minutes more than go.
Okay. You will not more? Sit there more?
No, baby.
But so call me when you come back home, okay? Or I will call you after I wash my makeup, everything, and I will go bed.
Okay. When will you come? What time flight ticket?
My plane is 10 from Poland. I will come, but I will let you know about hour because I don't know now. I don't see. I'm in toilet now. I <laughs> will wash my face.
Ah, okay, baby. We were in Batışehir. Now I will go to boys, take them, and go home.
Okay, so let me know, okay?
Okay.
I'm so jealous of you taking that place in his heart.
See you.
It should be me, but it's not. Wish I could care less, but I'm so jealous of you. Fighting, but no matter what I do, crying while you're lying in his room. Trying, but it's hard to hide the truth. I'm jealous, I'm jealous, I'm jealous. I see what he loves About you, you're so perfect. Hope you know.
Dziś nie było, bo to nowy dzień.
A. <laughs> Co się stało? Idziemy na dwór, słuchajcie, bo dzisiaj taka piękna pogoda, że trzeba korzystać, prawda?
Tak, dokładnie. Dobra. Dojechałyśmy.
Kochani, pokażę wam miejscówkę, którą Emilka wyczaiła dosłownie obok naszej uczelni. Jest w ogóle taka piękna pogoda, my sobie tutaj chillowałyśmy na tej ławce i superancko. W ogóle jestem w szoku, że tutaj jakby nikt nie przychodzi.
No.
Co nie?
Taka fajna miejscówka, a osób zero.
Tylko dla nas.
<laughs> Tylko dla nas.
To tak specjalnie było, wiesz o co chodzi. Lecimy na uczelnię z powrotem. Zaczynamy ostatnie już ćwiczenia i wracamy. Myślisz, że wcześniej skończymy? Nie no, zaczynamy na pewno, co?
Na pewno. Jeszcze zaczniemy wcześniej, ona i tak zawsze wcześniej kończy.
I jeszcze nas może wypuścić.
18!
Kochani, my już jesteśmy dojechałyśmy właśnie do Rzekunia. Pożegnaj się.
Pa!
<laughs> Także Emilka czeka na chłopaka, a ja wracam. Cześć, jeszcze się z tobą pożegnam. Wracam do domu. Właśnie lecę spać. Po powrocie do domu zjadłam obiadek. Pojechałam jeszcze z moją mamą do dziadków, żeby się z nimi zobaczyć, ponieważ dzisiejszy dzień był moim ostatnim w Polsce. Jutro mam samolot do Turcji, także właśnie ustawiłam budzik, słuchajcie, na 5:15, 5:20, więc wstaję bardzo wcześnie, a jestem naprawdę zmęczona, tak samo jak Emilka po dzisiejszym dniu. Mam nadzieję, że wstanę bez problemu, będzie to na pewno dla mnie ciężki dzień jutro, ale czas wracać do domku. 10 dni w Polsce minęło mi naprawdę bardzo szybko, ale super spędziłam ten czas i uwielbiam tutaj wracać. Powiem Wam, że taki trip do Polski na krótszy czas jest ekstra. Mogę zobaczyć się z moją rodziną, z moimi przyjaciółmi. Spędzam tutaj świetnie czas, ale już też stęskniłam się za domkiem, za Keremem, za pieskami, więc fajnie też już do nich wrócić. Dziękuję Wam bardzo, kochani, za oglądanie tego vloga. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Jeżeli tak, to zostawcie koniecznie łapkę w górę, subskrypcję na moim kanale, komentarz i do zobaczenia w kolejnym filmie już z powrotu do Turcji.